Dobrze, sobie buty wyczyściłem wczoraj. Dzisiaj wybieram się w miejsce, o którym wspominałem parę odcinków temu. Pogoda dopisuje, więc mam nadzieję, że dzień będzie udany. Teraz pytanie. Dołem czy górą? Chyba górą. Ostatnim razem, jak tutaj byłem, było jedno wielkie bagno. A teraz widzę, że jest całkiem przyjemnie, wszystko podeschło. Mogłem spokojnie wybrać się rowerem. No ale raz na jakiś czas przejść też się nie zaszkodzi. Widok z góry. W sumie chyba niewiele widać z tej perspektywy. Dobra, schodzę na dół.
Kiedyś to miejsce było bardzo popularne wśród wspinaczy skałkowych, ale na obecną chwilę, z tego co się orientuję, no nie mogą się tu wspinać, ćwiczyć, cokolwiek tu robili. Generalnie miejsce jest prywatne, więc ja też tu do końca się nie znajduję legalnie. No ale jak widać, albo i nie widać, śmieci pełno, więc miejsce chyba często wybierane przez lokalną młodzież na różnego rodzaju imprezy. O, jak przystało na jaskinię, są jakieś malunki na ścianach. Szkoda tylko, że współczesne. Pełno śmieci. Szkoda trochę. O wow. Robi wrażenie. Strasznie mokro, wilgotno i śmierdzi. Śmierdzi moczem. Wow, ile tu jest śmieci. O wow.
Hmm. No, spodziewałem się czegoś lepszego, nie ukrywam. Ale strasznie śmierdzi tam. Jak w starym kiblu na dworcu. Zobaczmy, co jest dalej. Chyba nic. No nic, wróćmy. Nie mam pojęcia, czy te jaskinie powstały w sposób naturalny, czy jest to dzieło ludzkich rąk. Ale bardziej mi się wydaje, że to jest dzieło ludzkich rąk. I pewnie powstało to w czasach, kiedy przemysł górniczo-hutniczy tutaj prosperował na największych obrotach. No miejsce ładne, ale zarazem okropne. Okropnie zaniedbane przede wszystkim. Pełno śmieci. Szkoda trochę, że ludzie tak jednak nie dbają o to, co mają pod nosem. Wow. Jakiś rower. Bagienko jak u Shreka. No i co? I to by był koniec eksploracji? No nic, szkoda. Szkoda. Myślałem, że tu sobie gdzieś rozwieszę jakiś hamaczek, zrobię herbatkę. Ale to miejsce jest bardzo uczęszczane, więc chyba się zaszyję gdzieś głębiej w lesie. Spodziewałem się tego, że jednak no niewiele tu będzie do pokazania. Dlatego wziąłem z sobą hamak, kawałek ciasta, dwie kuchenki, które będę chciał przetestować, a w zasadzie porównać, więc nudy raczej nie przewiduję. Dobra, szukamy miejsca pod hamaczek.
Tak sobie właśnie pomyślałem, że skoro jeszcze nie ma dziewiątej rano, a jaskinie mam zaliczone, więc po krótkim relaksie na hamaczku myślę, że wskoczę na rower i pojadę sobie sprawdzić miejsce, miejsce, w którym będę chciał przetestować swój ultra lekki zestaw do spania. W sumie mogę się Wam pochwalić swoimi planami na najbliższe kilka tygodni. Planuję spróbować bikepackingowej przygody. Dlatego skompletowałem sobie w miarę lekki, może nie super lekki, ale lekki zestaw do spania. Myślę, że wszystko zmieści się poniżej półtora kilo. Mam tu na myśli materac, namiot dwuosobowy i śpiwór. Wstępnie sobie wybrałem termin na sierpień. Czemu sierpień? To dowiecie się dopiero w sierpniu. Więc mam jeszcze dwa miesiące, żeby logistycznie wszystko dopracować. I nie ukrywam, że największe wyzwanie będzie dostęp do wody pitnej. Ale myślę, że to też jest do ogarnięcia. Są przecież dostępne różnego rodzaju filtry. Jeden właśnie do mnie już jedzie. Tutaj. No nic, dam sobie jeszcze pięć minut. Jeśli nic nie znajdę, to tupnę sobie gdzieś tutaj na skraju tego lasu. No nic, wracam w las.
A jakby to kogoś interesowało, jest to hamak produkcji polskiej dobreliny kropka p l. Jako hamak na szybki wypad, myślę, jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Jednak na taki kilkudniowy pobyt w terenie wolałbym chyba jednak bardziej coś innego. Plusem tego jest, że tak naprawdę można mieć dwie opcje kolorystyczne do wyboru. Można mieć brąz, a jeśli wrócimy szybko, piękny zielony kolor, dość jaskrawy. Dodatkowo do hamaka można dokupić moskitierę. No nie będę ukrywał, nie jest to jakieś wybitne dzieło sztuki ta moskitiera, ale daje radę, daje radę. Plusem na pewno ogromnym jest, nie, to będzie dobrze widać, tu jest zamek, także spokojnie możemy sobie włożyć karimatę do środka, jakiś materac dmuchany. Ogólnie hamak jest wygodny, spełnia swoją funkcję, swoje zadanie, więc jak najbardziej mogę polecić. Ale tak jak mówię, jeśli miałbym gdzieś zostać na dłużej, zdecydowanie wybrałbym inny hamak. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam porównać dwie kuchenki. Kuchenkę, którą kupiłem w dwa tysiące dwunastym roku podczas swojej pierwszej rowerowej wyprawy w Alpy Francuskie. Jest to mała, lekka kuchenka. Dobrze mi służyła przez ostatnie lata. A ostatnio zaopatrzyłem się w kuchenkę M S R z palnikiem Pocket Rocket, czy jakoś tak. Żeby nie było. Zagotujemy tą samą ilość wody. Mam dwie butelki. Co prawda jedno naczynie, no ale damy radę. Obydwie butle są nowe, nie napoczęte. I porównamy, która, która kuchenka szybciej zagotuje pół litra wody. Do dzieła. Zaczniemy od kuchenki Campingaz. Plus niewątpliwie jest tego taki, że nie trzeba palnika przykręcać do butli.
Tylko się go po prostu wciska na tej zasadzie i jest gotowe do użytku. Więc najpierw campingaz, później M S R. Odkręcam na maksa. trzy i pół minuty. Końca nie widać. Dobra. Czas stop. siedem minut pięćdziesiąt dwie sekundy. Mamy wrzątek. Żeby wody nie marnować, zrobię sobie herbatki. A na zakąskę pyszne ciasto, które upiekła moja żona. Dzięki, skarbie. Ja sobie zjem ciasto, wypiję herbatę. W tym czasie naczynie ostygnie i zabieramy się za drugą kuchenkę. Szkoda trochę, że książki z sobą nie wziąłem. No ale co zrobić? Oczywiście karnister też jest nowy, nieużywany. Takie malutkie, takie lekkie. Tutaj trzeba palnik wkręcić, ale najpierw się upewnić, czy jest zakręcony. Jest. Dobra. E, nie wiem, jak ta część się nazywa, ale ona dochodzi tu do krawędzi, no i dalej po prostu już nie idzie, czyli nie ma możliwości, żeby ten gwint przekręcić. Gdzie jest ta podziałka? Tu pół litra pod kreseczkę.
Kurwa. Odkręcamy na maksa. No, rocket. Rocket jak nic. Start. Przygrywamy. Pewnie też to słyszycie, ale ta kuchenka jest o wiele głośniejsza. Minuta. Dwie minuty. Coś tam zaczyna się dziać. trzy czterdzieści sześć. Wrzątek. Obydwie kuchenki w zasadzie spełniają swoją funkcję. No nie ma co ukrywać. M S R jest zdecydowanie szybsza. Jest to zasługa pewnie tego palnika. Ale Campingaz jak najbardziej daje radę. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie twierdzę, że to jest jakiś szajs, szmelc, żeby tego nie kupować. Myślę, że jak zaczynacie swoją przygodę z outdoorem jakimkolwiek, no warto kupić jednak tańszy sprzęt, żeby nie wydawać fortuny, a po paru razach się okaże, że jednak to nie jest dla was. Ale z czasem, jeżeli stwierdzicie, że lubicie tak spędzać czas, warto, warto wydać więcej pieniędzy i kupić po prostu coś lepszego. Ja na jednym z swoich poprzednich filmów, gdzie wybierałem się na taki cmentarz przy kościele, to jest powrotnie zatrzymałem się nad rzeką i no nie doczekałem się na, na wrzątek, nie ukrywam, minęło pół godziny. Fakt, że było wtedy bardzo zimno, koło zera stopni, ale nie doczekałem się na wrzątek. Po prostu zrobiło mi się tak zimno, że wypiłem po prostu ciepłą wodę, no i wróciłem do domu. I to był ten moment, kiedy postanowiłem po prostu kupić no jednak coś lepszego. Dobra, wszystko spakowane. <clears throat> Śmieci żadnych nie ma, a więc można ruszać w dalszą wędrówkę.
Uh, ale stromo. Wracam pomału do domu. Szybko się przebiorę, wsiadam na rower. Jadę sprawdzić to swoje miejsce na nocny biwak. Więc jeśli kogoś to by interesowało, to zapraszam na dalszą część programu. Ja już przebrany, pędzę ile mogę. Trochę się nam zachmurzyło, więc mam nadzieję, że deszcz mnie nie złapie. Szybko sprawdzałem prognozę pogody przed wyjściem. Ma być ciepło, no ale z tą angielską pogodą nigdy do końca nie wiadomo. Póki co mam w mordy wind, więc walczę z żywiołem. Droga, którą się przemieszczam, jest to szlak pieszo-rowerowy i zazwyczaj jest tu dużo osób, ale póki co minąłem raptem kilka osób na rowerze, więc nie wiem, czy to jest taka pora dnia, że nie ma tu w zasadzie nikogo, czy może ktoś sobie sprawdził bardziej dokładnie prognozę pogody. Chmur coraz więcej. Zobaczymy, czy lunie, czy nie lunie. No i wjeżdżamy na asfalt. Jest taka mała rozgrzewka, bo przede mną pięć i pół kilometrowy podjazd. I tutaj właśnie zaraz skręcam w lewo. No to zaczynamy. Podjazd pod Golgotę. Małe wypłaszczenie. Dobra okazja, żeby się <clears throat> czegoś napić i złapać oddech. Jeszcze trzy kilometry i będę u celu.
Jakieś ruiny. Nie wiem do końca czego. Przejeżdżam tędy trzeci raz. I za każdym razem sobie obiecuję, że się tu zatrzymię, żeby zobaczyć dokładnie, co to jest. No ale to też nie dzisiaj. Dzisiaj inny cel. No i rozpoczynamy atak na szczyt. Zobaczymy, czy się uda. O, zdecydowanie jest to szlak mało rowerowy. O, ale uff, jakoś się udało. O. Uhu. To jest właśnie miejsce, w którym będę chciał spędzić noc, żeby sprawdzić sobie do końca sprzęt przed planowanym na sierpień wypadem rowerowym. A gdzie? To się dowiecie w sierpniu. A tak, tak się prezentuje mój pokój z widokiem. O, miejsce może nie jest idealnie równe, ale, ale myślę, że wystarczająco dobre, żeby rozbić tutaj namiot. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tam, tam jest jakieś gospodarstwo, tam następne, tam następne, tam następne, tam w ogóle już jest dużo domów, więc troszeczkę mógłbym być widoczny, ale jeżeli bym się zjawił na sam koniec dnia, tuż przed zachodem słońca i ruszył w drogę powrotną po wschodzie słońca, myślę, że nic złego się nie stanie, że warto zaryzykować, żeby spędzić na nielegalu nockę na ziemi prywatnej. Taki mój plan.
Eee. No i z powrotem na asfalcie. Czyli jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów i będę w domu. No i chyba udało się wrócić suchą nogą do domu. Tym oto miłym akcentem, czyli przejazdem przez miejski park, chciałbym się z wami pożegnać. Podziękować za wytrwałość do końca. Pozdrowić i zaprosić ponownie. A więc dziękuję, pozdrawiam, zapraszam ponownie. Cześć!